Okej, jesteś? No to skacz. Okej, a ja cię uratuję.
Ratunku!
Tylko chcę to zrobić tak fabularnie, patrz.
Ratunku!
Wezmę sobie je, bo patrzę na nas jakaś dziewczyna niestety.
Ratunku, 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 ratunku.
Wezmę sobie żyletę.
Ale ha, ha, chła.
Ja się po skarpetkach wspinam.
Ta, tam jest kolejny plakat.
Mmm, śmierdzące skarpetki. O fuj, żyleta, jesteś obleśna.
A tu jest ha, ha, chła, nie? Ha, ha, chła to pieniążki.
No. Ech! Ja! Ja! Stop, jeszcze raz. Muszę cię uratować, żebyśmy mogli iść na łóżko. Ale to znaczy iść na łóżko tam, u niego.
Nie no.
Teraz. A potem się da? Skacie! A!
Adama, będziesz to wstawiał?
No. I nie mów do mnie po imieniu.
A, sorry.
Ciota. Czekaj no. Ale ja nie pamiętam, którędy ja mam iść. Kurde. Żuleza. Zaśpiewaj to, Matik.
Nie.
Bo się wstydzisz. Eee, nie. No. Byłem. Jest. Idę cię ratować.
A tu tak spadasz, nie?
Wtedy bym dopiero mógł facepalma wstawić. W ogóle widzę, nie wiem, czy ja to wstawię, czy nie wstawię tego facepalma.
Hmm.
Chyba wstawiłem. Jeśli wstawiłem, to piszcie w komentarzach wstawiłeś. Jak nie wstawiłem, to piszcie nie wstawiłeś. Kurde.
Przed chwilą zrobiliśmy sobie małą przerwę.
Tak? Jaką przerwę? Aha, no tak, musiałem iść do kibla.
Może włączymy piosenkę tutaj?
O, dobry pomysł. What?
Niech gra piosenka. To jest fajniejsze.
Życie jest czadowe.
No.
Muzyka dopasowana do tła. Uratowałem cię.
I zdobędę.
What? Czemu nie jesteś w wiaderku?
Idziemy na to?
Czekaj, bo tu są pieniążki. Pe, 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 pe.
Ja wlecę do akwarium, wiesz?
Ej, ja też chcę. Zaraz będzie, wszystkie pieniążki będą. Albo chodź na wyrko tego chłopaka.
Okej, już do ciebie płynę. Wiesz co, ja tu pod biurkiem ino zrobię, bo tutaj... Ej! Bo tutaj ten chłop... Właśnie, skąd ten chłopak ma tyle hajsu? Że go rozwala...
Też prawda.
Że go porozwalał po całym pokoju. Nie żal mu?
Ale naklejki.
Matka, ten się naklejkami zachwyca.
No i co?
Ła!
Ale on musi kochać to Lego.
No. Ja też tak kocham Lego. Ty patrz! Fabryka hajsu! Czekaj. Ja idę robić hakerstwo. A ty tam zbieraj hajs. O, będzie milion!
Wiem.
Będzie milion.
Już ci zdobywam milionik, Adam.
Trzeci raz co to powiedziałeś moje imię.
No i co?
No i to, że to jest do internetu.
sześćdziesiąt trzy. Adam musi... Łeb kurchan.
Jestem ciekaw, co się stanie, jak zbierzemy ten hajs, bo nigdy mi się nie udało. Fajna ta muzyka, mógłbym tego słuchać wciąż.
Zdobądź jakieś pieniążki jeszcze.
Robi się.
A może jakieś lepsze? Widzę fioleta.
Tak? Ja tu szukam.
Widzę.
O, ja też widzę. Ja ostatnie zdobędę, okej?
dziewięćdziesiąt trzy.
A ja zdobywam
I Adam ostatnie. O! Brązowy klocek. siedem na dziesięć.
złoty klocek. Poważnie?
Ale udało nam się to zebrać.
Ale możemy uzbierać jeszcze więcej. Ciekaw jestem, czy teraz będą mnożniki działać. Ja zbiorę.
<clears throat> Jeszcze dwa klocuszki. Tylko jak je zdobyć? Co?
Właśnie nie wiem. Wszystkie wiem, że są tutaj.
O matko, ale jestem szczęśliwy, że prowadzę swój kanał. Nie wiem czemu, ale... Naprawdę przez to, że... Przez to, że tak długo...
Ej, tutaj można wejść. Jak się tu wejdzie, to co się stanie?
A bo ja wiem, tam też są po prostu pieniądze, ja tam wchodziłem. Klamka, na klamce są pieniądze. Gdzie jest klamka? Te drzwi nie mają klamki, a nie mają.
<gasps> Ale pieniędzy.
Gościu, i my to wszystko zdobędziemy. To znaczy, jakbym nie miał tych wszystkich mnożników, to by to dla mnie nie... To by dla...
A, on, koleś miał na imię Phil. P <gasps> M P!
Co? A!
Idę na sufit.
On przykleił klocki Lego? Idziemy już?
Ale kasy na te klocki musiał wydać.
O, nie zauważyłem, że tu jest Sky.
Ej, Kurchan, poszukajmy brązowiaków.
No.
Ja, ej, jak to zbudować? Co tu się robi?
Nie mam... Tu trzeba złote klocki mieć do tego.
Jak złote klocki?
Znaczy te mini zestawy.
A ty masz?
Instrukcja i w ogóle.
A ty masz?
Nie. Gdzie teraz?
Mm, ja chcę tu zostać.
Gdzie teraz?
A ja chcę zostać tu.
Ale wykonajmy jakąś misję, bo widzowie się będą nudzić.
Przecież zabawa.
To w następnym odcinku wykonamy misję, no nie?
No. Mówiłeś, że do końca odcinka będziemy tu być, bo trzeba zdobyć cały milionik, a my to zrobiliśmy w bardzo krótkim czasie.
Tak, w osiem minut.
A ile trwa filmik?
osiem minut i trzydzieści sekund. Za minutę zakończamy.
Ała! Gdzie autko? Co?
Nie powiem ci.
No powiedz. Ale jesteś.
To patrz na mój ekran.
Ale ja chciałem swoje autko dostać.
A tu jest tylko jedno.
No to daj autko mi.
Nie! O, w dupę, tam się nie da. Wjadę pod łóżko.
O! Ej! Klikam na Frediego.
Okej. <laughs> Dobra. Uciekam pod łóżko, widzowie.
Po nagraniu tego odcinka muszę zgrać filmy. A zgrywamy potem coś na YouTube'a?
Uwaga, Adam, zaraz tu wskoczę. Kurchan, zaraz tu wskoczę.
No to wskakuj. Co ty robisz? Co ty robisz?
Numero... Aha.
Tu, bo wykonamy pierwszą misję.
Pozbierajmy klocki złote.
No, na tamtej misji też są złote klocki.
Wszystkie zebrałeś stąd?
Tak. Kurde, tego się... Czemu się nie da tepnąć?